200 lat temu, kiedy Napoleon szedł przez Europę, tutaj byli Polacy. Polacy walili w pruskie mury Kolbergu, Polacy byli obecni w Kołobrzegu. Możemy tylko rekonstruować tak naprawdę na podstawie znanych nam wcześniej obozów, czy ilustracjach z epoki, takie ilustracje niemieckie, pruskie i francuskie, do których mamy dostęp początku XIX wieku. Oczywiście obóz w kształcie prostokąta, mogła być palisada, mogły być wały, mógł być rów forteczny. Można było także łatwo wtedy pokonać różnymi kładkami oblężniczymi, no ale żeby położyć taką kładkę, przejść po nich, to oczywiście też ktoś musiał krwią za to zapłacić. W obozie zapewne namioty ustawione tak jak w wojsku, gotowe karabiny do tego wszystkiego. Gdzieś musiała być latryna, gdzieś musiała być kuchnia. Wiemy, że z Koszalina do Kołobrzegu po 13 marca, kiedy Koszalin został zajęty przez wojska włoskie, Koszalin stał się centrum gospodarczym wojsk oblężniczych. Co stamtąd do nas jechało, bo dzienne racje to 5000 racji chleba, mięsa, octu i wódki. Także na pewno tutaj oprócz katorgi, oprócz warunków straszliwych, oprócz wojennej rzeczywistości, no też dochodziło na pewno do niejakiej małej zabawy. A żebyśmy mogli to porównać, tutaj ocet i wódka, a w sztabie w Stramnicy dzienne dostawy z Koszalina to było 60 butelek wina i 50 rumu dzienne. Tutaj malaria panowała, to ta wódka na pewno przy tym by pomagała, chociaż myślę, że takie stężenie tutaj niczego nie poprawi. No ale nastrój, pamiętajmy, że żołnierz, tak jak powiedział Napoleon, maszeruje na brzuchu, a nie na nogach. Także na pewno nastrój trzeba było polepszyć, zwłaszcza że tu koledzy ginęli po prostu na oczach. 200 lat temu, kiedy Napoleon szedł przez Europę, tutaj byli Polacy. Polacy walili w pruskie mury Kolbergu, Polacy byli obecni w Kołobrzegu. To nie jest tak, że my się musimy odnosić w naszej historii wyłącznie do czasów niemieckich. Mamy polską pozycję tutaj tak naprawdę na przestrzeni całego milenium. Przecież i tutaj był Bolesław Chrobry, był Bolesław Krzywousty w 1807, czyli równo 700 lat po nim byli tutaj Polacy z armią Napoleona. No i musimy pamiętać o tym, żeby ich godność, ich pamięć czcić i żeby nie zapomnieć o nich, bo to jest kawał świetnej historii, historii, dzięki której, może nie bezpośrednio, ale pośrednio posiadamy polski Kołobrzeg.
Była tu prawdopodobnie polana, na której stacjonowały te wojska, miały swoje ziemianki, swoje tymczasowe budowle. Ten stary las wiekowy, który tu był w otoczeniu, stanowił też pewnego rodzaju osłonę przed wrogiem, przed ostrzałem. Bo jednak drzewa o średnicy załóżmy 1,5-2 metry no stanowią pewną przeszkodę dla kul artylerii czy broni ręcznej.
Dla upamiętnienia tego obozu polskiego w rocznicę uroczystości 3 maja, Konstytucji 3 maja, mieszkańcy Kołobrzegu zbudowali pomnik w postaci kamienia z tablicą, z inskrypcją upamiętniającą właśnie miejsce tego obozu. Ten pomnik nie znajduje się bezpośrednio w miejscu obozów, a nieco dalej przy wejściu do tego starodrzewu. Nie znajduje się wewnątrz lasu, a można powiedzieć na skraju starego lasu bukowego.
W miejscu obozu polskiego, w którym stoimy teraz, w Lesie Kołobrzeskim, 3 maja 1807 roku ksiądz Ignacy Przybylski odprawił przy ołtarzu polowym mszę ku czci Konstytucji 3 maja i w tym miejscu padły następujące słowa. Żołnierze polscy, pod Kolbergiem obozujemy. Od czasów Chrobrego nasz regiment na Unię Województw Gnieźnieńskiego i Poznańskiego utworzony, pierwszy chorągwie wojskowe polskie na Pomorzu rozwija. Dzień 3 maja na pobrzeżu Morza Bałtyckiego, a co większa pod murami Kolberga obchodzimy. Dzień dzisiejszy dla nas wszystkich jest ważnym. Tron dziedziczny, zbliżenie mieszkańców Polski do siebie i wolność rozumna są dziełem sławnej konstytucji. Później mówi, Napoleon Wielki kajdany tyranii swym orężem pokruszył. Dzięki nieskończone niech będą opatrzności najwyższej, że tego nadzwyczajnego bohatera na poprawę i uszczęśliwienie świata zesłać raczyła. Z jego łaski jesteśmy znowu Polakami. Wy, żołnierze regimentu pierwszego, szczególnie dowodzicie, że Polak w Europie istnieć powinien.
Tej drogi, przy której obecnie stoimy, chodzi o szosę S6 łączącą Kołobrzeg z Koszalinem, w roku 1807 nie było. Żołnierze poruszali się do miejsca, w którym stacjonowali, mówimy tu o pierwszym regimencie oczywiście Legii Poznańskiej, traktem, którego z kolei obecnie nie ma. A chodzi o drogę wiodącą przez równinę Bienenfeld, przez miejscowość obecną Kądzielno. Lekko droga ta zahaczała Bulenwinkel, czyli później nazwane po II wojnie światowej osadą Mirocice, i stamtąd do Stramnicy, w której to mieścił się sztab wojsk oblegających Kołobrzeg.
W tym rejonie znajduje się las dębowo-bukowy, bardzo stary, w miejscu dawnego obozu polskiego. Obóz polski znajdował się tu w tym miejscu, gdzie mamy taki fragment młodszej nieco od lasu otaczającego świerczyny. Las świerkowy, który wskazuje mniej więcej obszar tego obozu polskiego. Analizując sprawę, czy w tym czasie znajdował się w otoczeniu las bukowy, prawdopodobnie tak. Po pierwsze, wynika to z wieku niektórych drzew tutaj znajdujących się, które mają około 250 lat, wiekowo sięgają tego czasu wojen napoleońskich 1807 roku, ale świadczą również o tym inne informacje. Między innymi znalazłem informację archiwalną, że w 1853 roku Rada Miejska dawnego Kołobrzegu postanowiła utworzyć ośrodek nauczania dla dzieci biednych i zaniedbanych, przystosowaniem ich do pracy na roli. W związku z tym Rada postanowiła wydzielić powierzchnię 600 arów pod tego typu działalność i zaproponowano, że te 600 arów będzie pochodzić z wyrębu fragmentu lasu miejskiego, między innymi tego fragmentu, w którym znajdujemy się teraz. Gazety podawały wówczas, że chodzi Radzie Miejskiej o lasy Horst i lasy Schillerbrink. Czyli Schillerbrink to jest miejscowość Żółczyce, obecnie Podczele 2, można tak nazwać, a lasy Horst to jest ten stary las bukowo-dębowy. Określenie Horst w zasadzie w słowniku oznacza zupełnie co innego, ale w gwarze ówczesnego czasu to oznaczało stary, gęsty las. W związku z tym w 1853 roku prawdopodobnie był ten las gęsty, stary już w tym czasie, w tym miejscu. Od tego czasu się nic nie zmieniło. Lasu tego nie wycięto, ponieważ oficjalnie nie wiadomo, jakie były dalsze losy tej propozycji. Być może wycięto inny fragment lasu kołobrzeskiego, ale ten las się zachował, co zresztą świadczą o tym drzewa i ich wiek, jak powiedziałem, 250 lat.
Miejsce było świetne dla oddziałów polskich, do bombardowania Kołobrzegu, do wysuwania ofensywy z tego miejsca, no bo tak naprawdę jak spojrzymy na topografię Kołobrzegu, to tak naprawdę były tylko dwa możliwe kierunki natarcia. Zieleniewo i właśnie to miejsce, w którym stoimy dzisiaj, czyli skraj Lasu Kołobrzeskiego na wschód od samego miasta.
Do obozowiska, które udało mi się odkryć, do obozowiska po Polakach, jest od drogi S6 około kilometr i tam się przemieścimy samochodem. Ale co ciekawe powiem, obozowisko samo mieściło się na wyspie pośród bagien solnych, przy tak zwanym Szlakerej, tak to się miejsce kiedyś nazywało, i obecnie prowadzi tam stara, dawna grobla, którą to ci żołnierze się poruszali. Ta grobla była po prostu przedłużeniem drogi prowadzącej do Stramnicy. Po prawej, po lewej stronie rozciągają się bagna. Przed nami wjazd na wyspę, właśnie otoczoną tymiż bagnami, droga, która istniała tu przez wieki. A co ciekawe, o, może się zatrzymamy, drzewo się przewróciło. Może wyjdziemy po tej drodze na chwileczkę i przyjrzymy się, co widać, bo ja domyślam się, co mogło wyjść. Przewrócone widać po ostatnich wichurach Drzewo, a właściwie jego korzenie, ujawniły nam fragment w historii, o której pisałem w swojej książce. Mianowicie mało kto zdaje sobie sprawę, że grobla, po której się poruszamy, była ułożona na balach. Ona istniała już wtedy, to była bardzo, bardzo stara grobla, a ówczesny historyk, który zajmował się w XIX wieku badaniem oblężenia Kołobrzegu, opisywał, że obozowisko polskie było ułożone za starą groblą. I to jest właśnie ona. I tu możemy się przyjrzeć właśnie wyrwanym przez korzenie drzew, starym, najprawdopodobniej dębowym, niech spojrzę, tak, ze starego dęba wyciętym balom, które umacniały ten dojazd do obozowiska polskiego.
To oblężenie nie było aż tak długie, jak nam się wydaje. To jest kwietnia do lipca, kilka naprawdę trudnych miesięcy. No tutaj mamy ogromną wilgoć. To wszystko robiło, no niestety, straszną dla naszych żołnierzy robotę. No ale się nie poddawali. Pamiętajmy, że 3 maja, w rocznicę uchwalenia Konstytucji Majowej, tutaj ksiądz Ignacy Przybylski odprawił mszę polową. Zresztą to jest napisane tutaj na pomniku w miejscu, w którym stoimy. No zachęcał wojów Chrobrego, jak to sam pisał, do tego, żeby swój sztandar wbili na pobrzeżu Morza Bałtyckiego, żeby pamiętali, że to Napoleon te łańcuchy niewoli rozkuwa i że Europa potrzebuje Polaków. Takie słowa były tu jak najbardziej potrzebne, zwłaszcza że ten ksiądz Ignacy Przybylski był osobą, która wychowywała księcia pułkownika Antoniego Sułkowskiego. Cała historia pierwszego regimentu czy pierwszego pułku piechoty Legii Poznańskiej, czyli jednostki polskiej, która tutaj była, wiąże się z wkroczeniem Napoleona Wielkiego na teren Polski dzisiejszej, ówczesnego Królestwa Prus, które dokonało rozbioru. Powstanie Wielkopolskie w 1806 roku, późniejsze przejście wojsk polskich przez Słupsk, rozwidlenie tych wojsk, które poszły i na Gdańsk, i na Kołobrzeg. Wtedy żołnierz polski walczył o odrodzenie pierwszej Rzeczypospolitej, której tak naprawdę dopiero co przed chwilą utracił. To świetne porównanie. Wtedy żołnierze polscy walczyli o odnowienie państwa, tak jak 100 lat później Legiony Polskie, Błękitna Armia Hallera. Wszyscy oni walczyli o odzyskanie niepodległości w roku 1918. Tutaj oczywiście w Kołobrzegu nie mamy chwalebnej bitwy roku 1918, to było państwo niemieckie, tak naprawdę niemalże epicentrum jego. Za to mamy wspaniałą tradycję legionów i wojsk napoleońskich, które tutaj odgrywały znaczącą rolę w zdobyciu Kołobrzegu pruskiego. Pamiętajmy, że sam dowódca wojsk oblężniczych, generał Loazon, chwalił Polaków, mówił, że grenadierzy przy zdobywaniu Wilczego Szańca dzisiejszego się poddawali, a Polacy zawsze posiadali hart ducha. Sam chwalił, że tylko francuski i polski żołnierz na polu bitwy w Kołobrzegu miał wartość bojową. Nie byli tak dobrzy Wirtemberczycy, którzy zdradzili prawdopodobnie nasze wojska pod Wilczym Szańcem. Nie byli tak dobrzy Włosi, którzy nie potrafili tego oblężenia utrzymać, z różnych przyczyn oczywiście, ale Polacy zawsze posiadali ogromny duch walki. Świetnie to widać we wszystkich wojskach polskich, które występowały i za rozbiorów, i za okupacji. Polacy są zawsze na wszystkich frontach i niestety nasi wrogowie o tym świetnie wiedzą.
No i tak dotarliśmy do śladów po leżach polskich żołnierzy. Jak widać w terenie, widać fragmenty fos, wały ziemne, tak zwane przedpiersia. O co chodziło? Żołnierze w miejscu, jeżeli oddział stał w samotności, a ci Polacy tutaj pod Kołobrzegiem, oddział księcia Antoniego Pawła Sułkowskiego stał w samotności na najbardziej trudnych pozycjach wojsk oblegających kołobrzeską twierdzę, musiał się otoczyć wałem ziemnym, ażeby się móc w razie czego bronić. Ten wał ziemny nie był wysoki. Nazywał się on przedpiersiem dlatego, że służył on osłonie piersi żołnierza. Chodziło o to, że w razie ataku żołnierz wychylał się za tego wału ziemnego, mógł oddać strzał, wrócić z powrotem, przeładować broń, aby ponownie się wychylić. No i te wały ziemne, jak widać tutaj rozciągają się tak, mają około 110 metrów długości w każdym kierunku, taki trapez, tak, w formie trapezu. Ale jeszcze co ciekawe, w tej chwili już liście opadają, za chwileczkę będziemy mogli zobaczyć jeszcze jedną ciekawostkę. Mianowicie, też jak opisywane było przez badaczy niemieckich, polskie obozowisko, czy te polskie leża, były na miejscu najbardziej wyniesionym na terenie tak zwanego Kołobrzeskiego Lasu. I takież to miejsce jest. My to widzimy. Stoimy na górce, ale co ciekawe, z tejże górki widać całe pola wokół miejscowości Kądzielno, aż po Stramnicę. Czyli tak naprawdę ci żołnierze z tego polskiego obozowiska widzieli wówczas całą drogę, którą zabezpieczali, tą, która szła w kierunku Stramnicy, widzieli swoją polską, tak zwaną polską redutę, czyli miejsce, dzieło fortyfikacyjne służące oblężeniu miasta. Następnie widzieli kolejną redutę, tak zwaną saską, i stojące przy tej drodze wszystkie oddziały. Wszystkie oddziały oblegające Kołobrzeg od tej strony, od strony wschodniej, stały właśnie przy tej drodze, o której wspomniałem.
Stąd Polacy mogli śmiało uderzać na założenia tak zwanego Wzgórza Wilczego, na którym później postawiono Fort Wilczy. Tylko pojawiło się tutaj wiele różnorakich problemów, bo i teren bagienny, i braki amunicyjne, braki artyleryjskie, pozycje Polaków były ostrzeliwane przez okręty szwedzkie z Bałtyku, bo byliśmy najbardziej na północ wysuniętym obozem z całej koalicji napoleońskiej, która oblegała nasz Kołobrzeg. Miejsce świetne, niestety no na tyle bagienne, na tyle zmienne w okresie 200 lat, że i trudno było znaleźć ślady po obozie, a jeszcze trudniej, co znakomicie wiemy, jest znaleźć miejsce po reducie. W rejonie, w którym jesteśmy teraz, ostrzał i Polaków w stronę Prusaków, i Prusaków w stronę obozu polskiego, czy okrętów szwedzkich w stronę obozu polskiego był o tyle łatwiejszy, że tych drzew tutaj nie było. Jeżeli rozejrzymy się dookoła, zobaczymy same młode drzewa. No młode oczywiście W życiu drzew. 200 lat temu była tutaj tak naprawdę, kończyła się morena, za chwilkę zaczyna się ta pradolina, czyli tereny zalewowe i tutaj był pusty, łysy teren. Tak jak 3 maja mieliśmy już tutaj obchody Konstytucji, w roku 1807 to już 4 Prusacy atakowali obóz polski i Polacy musieli się po prostu bronić. Wiadomo, na tej grobli usypanej ogrom problemów, bo czy Prusacy szli, czy Polacy szli w drugą stronę, czyli na Kołobrzeg stąd, z Lasu Kołobrzeskiego, no na grobli nie ma dokąd uciec. Tam miejsce na ostrzał jest prosty. Co ciekawe, 400 Polaków podczas oblężenia umarło, około 400, w większości na malarię. Możemy sobie tylko wyobrazić warunki bytowe, latryny tu na Pomorzu, bagna. Na pewno nie było ciepło, jak to w Kołobrzegu, plus ostrzał artyleryjski z każdej tak naprawdę strony, bo i z prusackiej, i z okrętów szwedzkich.
Czyli to, co rośnie w tej chwili wokół samego obozowiska, są to samosiejki starych buków, dębów. Niektóre z tych drzew pewnie były wtedy maluchami i pamiętają tych żołnierzy jeszcze, tak? One słyszały echa wydawanych tu rozkazów. One słyszały tutaj mszę świętą wygłoszoną przez Ignacego Przybylskiego, kapelana pułku 3 maja roku 1807. Natomiast na terenie samego obozowiska drzewa zostały posadzone później. Tam nie rosło nic. Ten teren był po prostu przez tych żołnierzy wydeptany.
Tego fragmentu świerczyny nie było. Był tu teren otwarty w otoczeniu starego lasu bukowego. Były to ziemne jakieś budowle, umocnienia, rowy, ślady zresztą takich okopów tu widzimy. Ten obóz sięgał nieco dalej w kierunku południowym. Tu jest buczyna jednak, nie świerczyna, więc on zajmował nieco większy obszar. Z danych historycznych wynika, że obóz ten był bombardowany z dział floty morskiej, która na redzie portu kołobrzeskiego stała, broniąc twierdzy Kołobrzeg. Po tym ostrzale tu jakieś prace ziemne większe wykonano celem ochrony tego obozu. Jednak do morza jest tu około 2 kilometrów, więc flota miała tu łatwe, że tak powiem, dzieło do wykonania. Jednak obóz ten przetrwał. Obronne umocnienia znajdowały się w stronę zachodnią, poza skrajem Lasu Kołobrzeskiego. Więc tu był tylko obóz, gdzie wojsko stacjonowało, przygotowywało się do walki. No, celem przemieszczania się w kierunku nad brzeg morza, wiemy, że tu dookoła również są bagna, torfowiska, zbudowano groble. Około 150-200 metrów w głąb, około 300 metrów szerokości. To jest w kształcie trapeza, wyróżniony na mapach. Jest ślad zaznaczony, że jest tu drzewostan nieco inny. Na mapach niemieckich, starych mapach niemieckich, nawet z XIX wieku, już ten trapez jest też oznaczony jako coś wyjątkowego. Nie ma opisu, ale można się domyśleć, że jest to ten obóz polski.
Te takie większe drzewa, te wielkie dęby, niektóre z nich są pomnikami przyrody, to jeszcze pamiętają tych żołnierzy, tak? One były wtedy maluszkami. Ci żołnierze mieli, że tak powiem, dużo większą, dużo lepszą widoczność niż obecnie. Na źródłach kartograficznych z epoki, na mapach z tamtego okresu, czy tak właściwie tych źródłach pretopograficznych, widać, że jednak ten teren był zarośnięty, tak? Ale ja podejrzewam, że nie rósł to ten taki wielki las. Oni byli w miarę odsłonięci, chociaż byli też zasłonięci przed oczyma marynarzy ze szwedzkiej fregaty Af Chapman, która raziła tych żołnierzy od strony morza pociskami. Tutaj nie było bezpiecznie. Szwedzi, czyli uczestnicy koalicji antynapoleońskiej, dopuścili się wielkiego bombardowania Polaków. Polskie obozowisko zostało, polskie leża zostały zbombardowane i to był ostatni konflikt zbrojny między Polską a Szwecją, znany z historii. Natomiast też nastąpił desant na obóz polski. Mianowicie łodzie przyholowane tutaj przez Chapmana bądź przez fregatę Fileria, to był kolejny okręt, walczył przeciwko Polakom, była to jednostka brytyjska. Podprowadziły tutaj łodzie i łodzie starały się wylądować na plaży, by zdobyć polskie obozowisko. Do tego jeszcze mieliśmy Ferdynanda Schilla, kołobrzeskiego partyzanta, który drogą nadmorską, która wówczas tutaj istniała, ona prowadziła do Henkenhagen, czyli do obecnego Ustronia Morskiego. On się wypuszczał z twierdzy kołobrzeskiej, prowadził walki na tyłach wojsk napoleońskich oblegających twierdzę. W pewnym momencie było tak, że wojska oblegające twierdzę były oblegane przez tych, które oblegały. Łącznie żołnierzy tutaj przybyłych pod Kołobrzeg, Polaków było 1200. Z tym, że nie wszyscy mieszkali na terenie samego obozowiska, bo jak wspomniałem, była jeszcze tak zwana Reduta Polska, czyli dzieło fortyfikacyjne oblężnicze. Były też posterunki. Ci żołnierze spali tutaj rotacyjnie. Jedni byli na miejscu, inni pełnili warty, służby w terenie, tak? Później spali na zmianę. Mieszkali, jak pisał Hefner, w barakach. Wiemy, że woda była im dostarczana z Henkenhagen. Tą właśnie drogą, która wiodła przez teren Waldfeld, czyli tam, gdzie jest obecnie Kądzielno, przez równinę Bienenfeld, to jest z kolei ta równina, która znajduje się przy drodze S6 na północ od tej drogi, też na wysokości Kądzielna, i tędy przypuszczalnie dowożono pożywienie. Przy czym należy jeszcze wspomnieć, że ci żołnierze bardzo chorowali. Byli nękani przez najzwyczajniej w świecie przez komary. Tutaj, jak wspomniałem, jest wyspa pośród bagien i wówczas komary najprawdopodobniej tak, przenosiły jeszcze malarię. W związku z tym chorowali, sam dowódca pułku Sułkowski również znalazł się w szpitalu, który mieścił się w Białogardzie. W roku 1806 Napoleon Bonaparte do swojej siedziby w Kropstadt wezwał Jana Henryka Dąbrowskiego. Postanowił do swoich celów strategicznych wykorzystać Polaków. Dąbrowski z kolei, ponieważ on źle był postrzegany generalnie w Wielkopolsce, poprosił o wsparcie Wybickiego. Józef Wybicki, przypomnę, twórca hymnu polskiego. Pojawili się razem u boku cesarza. Padł pomysł Napoleona, ażeby wybuchło w Polsce powstanie. I było to rzeczywiście pierwsze udane powstanie w dziejach Polski, gdzie Wielkopolanie rozbroili garnizony pruskie. Przez Dąbrowskiego została stworzona pierwsza armia narodowa. I co ciekawe, ci żołnierze zostali rzuceni do walk na Pomorze. Po walkach o Mewę, czyli Gniew, następnie Tczew, oblegali Gdańsk i jako że Napoleon nie mógł sobie poradzić z niepokornym Kołobrzegiem, zostali detaszowani pod nadbałtycką twierdzę. Dzięki temu odkryciu, na którym stoimy, tej reduty, mamy pod Kołobrzegiem właściwie jedyną fortyfikację ziemną po pierwszej Armii Narodowej, która zachowała się do naszych czasów. I to jest swego rodzaju chichot historii, ponieważ zachowały się ślady po tych żołnierzach nie na dawnych ziemiach polskich, tylko pod starą pruską twierdzą. I miejsce to czeka tak naprawdę na odkrycie przed innymi. Staram się to robić, ale tak właściwie w tej swojej pracy organicznej jestem sam. Starałem się, ażeby temu miejscu, tej reducie przeze mnie odkrytej, nadać nazwę Reduta Sułkowskiego, walory historyczne tego miejsca, walory przyrodnicze. Tutaj człowiek zapomina o tym, co nas otacza. To miejsce pozbawia człowieka wszelkich trosk, bo jeżeli ma troszkę ktoś wiedzy o historii, a nadto oleju w głowie, to naprawdę jest w stanie się tutaj wyłączyć i ruszyć meandrami historii, tak, ażeby poznawać smak polskiej walki o niepodległość.